Hejka, to Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik, tu zaczynamy.
Cześć, ja wam jestem księżniczką.
My już mamy kupione czerwone suknie i wam dzisiaj pokażemy nasz pokój, jak będziemy dekorować na świątecznie.
Zobaczcie naszego elfa.
Ten elf robi psikusy.
W nocy jak śpimy.
Zobaczcie, dzisiaj w nocy nam zrobił takie coś.
Czyli wysypał wszystkie koraliki, prawda? Otworzył sobie malowidełka ze szminkami i rano żeśmy go tak zastały, prawda?
Ze szminkami. No.
Tu mamy bombki, zobaczcie, tutaj mamy choinkę, ale mamy problem z choinką, nie? Bo nam nie świeci.
No bo nam nie świeci.
I kupiłyśmy taką, one są w Pepco, kupiłyśmy taką choinkę. Ona jest od razu tutaj na baterię i miały lampki świecić, włożyłyśmy baterię i lampki nie świecą.
Bo...
Tak jeszcze jak się czasami położy jakoś ten, to mrugną i koniec.
No to...
I nie mamy paragonu, żeby oddać.
O tak.
No i chyba ją zostawimy już tą choinkę, a może damy te lampki, co?
No.
Mamy tu jeszcze takie lampki z bałwanki.
Ale mamy też te reniferki.
Gdzie są reniferki? Aha, tutaj są.
Nie wiem.
Tu mamy takie jeszcze.
Ja chcę te reniferki. Ja kocham reniferki.
No, tu mamy takie małe bombki, tak?
A mogę już otworzyć?
No możesz. Co tu mamy za bombki?
Bo najpierw...
Oglądamy? Mogę tutaj... O, o.
Wysypać?
Nie, po prostu usiadłam na skrzynkę.
Zeszłego roku na tym, tam gdzie był Grinch.
No. No, dokładnie tak. Tutaj.
Jedzie Mikołaj.
Tak, miałyśmy takie właśnie odcinki.
Za Grinchem.
Miałyśmy takie odcinki właśnie z Grinchem, z tą skrzynką, nie?
U cioci w Białegostoku.
Tak, jak byłyśmy na świętach. No dobra, to ją tutaj postawmy, ok.
Na dzieciątko.
I co mamy tutaj za bombki? Co? Jest tutaj masę bombek różnych.
Ja jakby to otwieram już te.
O, zobaczcie, to jest fajne, nie, Cysia?
Ehe.
Taki misiek. Ja nie wiem, czy my przy...
Sioła.
No, ale mi się wydaje, że my chyba nie mamy wszystkich tych bombek, Milenko.
Jak to?
No, jakoś mało jak na tą choinkę.
No ale ona ma też tak mało tych gałązek.
Ale my chyba miałyśmy, no, Biedronka, ale my chyba w piwnicy miałyśmy więcej tych bombek.
I też Biedronka.
O, zobaczcie, mamy krecika takiego.
Jedźcie.
Co, masz też krecika, no?
A to jest Mikołaj.
Mikołaj, Mikołaj, no.
Milena Mikołaj znalazła Mikołaja.
No.
No, a zobacz, co tu mamy. Tu mamy buta.
Od Mikołaja, co?
Tak.
<laughs> A w tym kartonie tutaj mamy też dekoracje. Co tutaj mamy? Bo żeśmy jeszcze nawet tutaj nie zaglądały. Na razie nie kupowaliśmy nic nowego. To są rzeczy z piwnicy przyniesione.
Tada!
Ktoś ci dzwoni.
Telefon dzwoni, no to zaraz zobaczymy. Co tu mamy? Choinkę na pewno mamy, nie? O, Marcysia tutaj ma takiego krasnala. Można dać świeczkę i fajnie wygląda.
I jeszcze.
Mogę tu postawić Milenkę?
Możesz, możesz.
No i co tu masz? Takiego krasnala masz z czapą, no. Gdzie? Może go tutaj sobie posadzimy, co?
Tak.
Może tu być?
Tak.
Okej, to już mamy.
I jeszcze.
O, mi Marcysia mi tutaj pomaga. Mamy Mikołaja.
Tak, mamy Mikołaja.
I mi się wydaje, że ten Mikołaj chyba grał.
Tak.
A wy, widzowie, napiszcie nam w społeczności, czy wy już też dekorujecie mieszkanie.
Patrz, falinka.
No, tutaj potrzebne są baterie, wiesz?
On kiedyś nam grał.
Musimy tutaj dać baterie. Zobacz, te już są zużyte.
I mamy już zmienione baterie.
No, Marcysia, idziesz zobaczyć? Mamy zmienione baterie. Załączam. Okej, patrz. Głośno, co? Głośno gra? Dobra, na razie go damy tu, pomyślimy, co z nim zrobimy, dobra? Chyba że go damy pod choinkę później. Zobacz, tu jeszcze mamy kolejnego krasnoludka.
I mamy te samochoda.
Mamy o, też trzeba dać baterię, widzisz? Ale tutaj chyba trzeba dać takie od zegarka.
No bo to świeci.
No, to takich nie mamy, będziemy musiały kupić.
Patrzcie. Tam nam się trafiło.
No, to... Napiszcie, widzowie, czy jak wy wyciągacie wszystko właśnie, też się tak szykujecie na święta, to czy też robicie przy tym niezły bałagan, bo u nas zawsze jest bałagan. Nigdy to nie jest tak fajnie jak w filmach, co? Że się tak dekoruje. O, zobaczcie.
Patrzcie.
Milenka tutaj ma pełno paprochów. Co teraz masz? No, takie. O! I to też świeci. Też na pewno.
Wy się cieszcie, widzowie, bo ja już skończyłam.
Skończyłaś? I tutaj też na pewno są potrzebne baterie. Bo też ich tutaj nie ma. Czyli tutaj też będziemy potrzebować baterie. Trzeba będzie to przetrzeć jeszcze. No, w tym roku nie robiłyśmy takich Mikołajków, nie? Nie robiłyśmy takiego kalendarza. W tym roku mamy taki klasyczny kalendarz.
No bo mama...
O, jeden ma Milenka, jeden ma Marcysia. Tak?
Mhm.
Nawet żeśmy nie kupowały z zabawek. Nie, miałyśmy jeden tylko na filmiku, nie?
Ale mieliśmy podróbkę.
Z Blue i Bingo. Tak, on nie był oryginalny, to był taki, można powiedzieć, z Chińczyka. Czekaj, Cysia, ja ci już pomogę.
No bo AliExpress to jest Chińczyk.
No, tutaj mamy jeszcze takiego. Co tu mamy jeszcze?
Jakiegoś renifera. O.
A tu są dwa renifery.
No, dwa reniferki. Co tam jeszcze jest, Milenka?
Taka super zapachowa świeczka.
A wiesz, że mi się wydaje, tata chyba wszystkich nam dekoracji nie przyniósł. Bo my jeszcze miałyśmy choinki takie małe.
Ej, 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 patrz!
Zaraz tam wpadniesz do tego kartonu.
Jak to szkoda, że wy nie możecie tego powąchać, bo to normalnie pachnie.
No.
Patrzcie na to!
No czekaj, niech Milenka skończy, no.
O, ja go widziałam w Biedronce, tylko miał książkę.
No, on pachnie jak piernik taki, co?
No takie prawdziwe, pocukrowane cukrem pudrem.
<laughs> No i ten aniołek chyba też powinien świecić.
La, la, la.
I też trzeba będzie do niego...
Tak?
O, on świeci jeszcze, zobacz.
Milena!
O!
Jeszcze się nam zaświecił, no. Dobra.
Mikołaj!
A tutaj mamy lampki na choinkę.
Solinką!
No tu jeszcze mamy... O, też trzeba będzie na pewno dać... O nie, jeszcze świecą, ale trzeba będzie zmienić, bo już słabo są. One są w kształcie choineczek, nie?
O takie.
Da, da, da!
Ale nie krzycz, Cysia, dobra? Bo my cię słyszymy i nie trzeba krzyczeć.
A tutaj mamy jeszcze taką choinkę, która...
Która też trzeba zmienić baterię do niej.
Tak.
No, mi się wydaje, że ja będę musiała iść z tatą do tej piwnicy, wiesz?
Da, da!
Bo tata nam wszystkiego nie przyniósł.
Gwiazda, la, gwiazda!
No, jeszcze gwiazdę mamy, no.
I mamy jeszcze jedną świeczkę. Ale to już...
Ta chyba już tak nie pachnie, wiesz?
Ta już w ogóle nie pachnie, ta już śmierdzi tak trochę.
Pokaż. <laughs> Śmierdzi. Ona po prostu jest bezzapachowa, nie że śmierdzi, no.
Ale przynajmniej ma ładny brokat w środku.
No, tutaj co mamy? Tutaj już jest mało rzeczy, bo żeśmy część wyciągnęli chyba. Bombek, bo tam były bombki, nie?
Nie, tu nie były bombki.
Nie? A co tam były?
Patrzcie na to!
No to tam były chyba... Coś tam było, co tam było? Wydaje mi się, że...
Ej, dom, dom!
Co? Domek, no.
A ja znalazłam takie trzy choineczki.
Domek.
Mi się wydaje, że tutaj były lampki na choinkę. Na tą, co mamy w dużym pokoju. Wiesz? O, i to chyba było do tego domku.
No, ale nie ma tego sznureczka.
Tak. No, zaraz poszukamy, bo może gdzieś tutaj nam wypadł, wiesz?
A wy widzowie napiszcie w społeczności, czy lubicie dekorować dom.
Tak.
I zobaczcie, co ja tam mam, tylko zgaszę
Dyn, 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 dyn.
A no to zgaś, no.
Możecie wychodzić.
światło, bo tak lepiej wygląda.
Dobra. Myślisz, że będzie widać? Te lampki się
No.
16, go, go, go.
zmieniają na różne kolory.
My już sobie udekorowaliśmy choinkę i półki. Zobaczcie, jaka świąteczna półka.
Ale brakują nam niestety bombki, prawda?
Bombki.
I będziemy musiały jechać dokupić.
Mhm.
No, bo nam bardzo dużo brakuje bombek na tą choinkę, ale chyba, że ja jeszcze pójdę do piwnicy zobaczyć, ale ja nie wiem.
Mamy.
Co? Jak myślisz?
Mhm.
No dobra, pokazujemy wam na razie, co żeśmy tutaj zrobiły. Tu siedzi sobie elfik. Tu jest ten Mikołaj. Tutaj dziewczyny sobie tak zrobiły właśnie i to tak świeci tutaj z tyłu. Tak, tutaj sobie jeszcze świeczkę też damy do tego skrzata.
Hello.
Hello. Co tu jeszcze robiłaś? Co? Bo tu mamy jeszcze auto od Mikołaja. O, tutaj Milenka dała świeczkę choinki, tutaj tą zapachową. Tutaj jest sobie skrzacik też z choinką. Tu też jest skrzacik. A tutaj sobie siedzi pingwinek.
I reniferek.
No i szklanka od Milenki, bo jeszcze nie wyniosłaś, co?
<laughs> Z coli.
No.
I jeszcze ten reniferek w stroju Mikołaja.
Gdzie? Aha, i Milenka tutaj jeszcze dała reniferka w stroju Mikołaja.
W stroju Mikołaja.
Tak, tutaj sobie siedzi.
No.
I co? I mamy chyba wszystko, co?
I jeszcze tam jest, i tu jest taka choinka, tu jest jeszcze taka większa i tu jest jeszcze taka świeczka.
Finiszo? Co tam masz? Aha, jeszcze tutaj podawałaś. Ja nie wiem, gdzie ty jeszcze dałaś. Tak szybko mówisz, że nie wiem.
Tutaj mamy taką choinkę obok takiego bałwanka i ptaszka i takiego aniołka.
Aha, tutaj dałaś sobie świeczkę. Okej. Aha, i tutaj jest, tu jest.
Tutaj mamy, a tutaj mam jeszcze taką świecę.
Tą świeczkę dałaś, która śmierdzi podobno.
Nie śmierdzi.
Już nie śmierdzi? <laughs> Idź ty, idź ty. Dobra, myślę, że na razie tyle i najwyżej się wybierzemy na jakieś zakupos świąteczne.
Zakupos!
Ale coś tutaj mamy właśnie z zeszłego roku.
Ja was bardzo lubię!